Tutaj, aby wam powiedzieć, że nie mogłam po prostu odcinka zrobić, ale czemu jestem na kamerze? A więc chciałbym wam powiedzieć, że pokazuję twarz. A jestem. No, no i niezapowiedziana piosenka? Kto by się spodziewał z moją twarzą? Oczywiście, że tak. Zaczynamy. Jakby co, ci co pisali, pięciolatek się znalazł, to ja nie mam pięciu lat. Wyobraźcie sobie, że ja nie mam pięciu lat. Dobra, zaczynamy. Byłem na początku tylko jednym wielkim nikim. Miałem jedyne, co dla nas było motywacją, to nasi idole. W końcu zobaczyłem, że chcę pójść dalej. Nie było jeszcze takiej mocnej mowy, żeby było tak, jednak jest tak. Czy chciałem to, czy nie chciałem? Chciałem to zrobić, żeby było szczęśliwie. Muszę jakoś pójść dalej. Nie mam nic do ukrycia. O nie, mamy giga problem. Jak ma, jak mamy giga problem, to trzeba mieć tarczę, żeby się o niego obronić. Mega polecam! Historia moja. To na początku byłem zwykłym nikim, patrzyłem się do góry. Nigdy nie wiedziałem takich rzeczy. Ale jednak mówię wam, że zaczyna się. Jednak jest koniec. Na początku byłem nikim, potem miałem coraz więcej. Aż pięćdziesiąt. Bardzo dziękuję wam za to. Nowa nuta to jest coś, ale nie trzeba się klas, ale nie trzeba klaskać, tylko wystarczy zostawić tu lajka.
Na początku byłem nikim, potem byłem kimś, zaczęło się. Nigdy już nie było tak samo, musiałem się stresować. Jest koniec tego, koniec teraz. Nigdy już nie wrócę do poprzedniego życia. Teraz jestem kimś, a nie nikimś tu. Ci hejterzy, mega pochwalam was. Mimo że hejtujecie, mija czas i ja nie będę o tym myślał. Mega dobrze mówicie. Ale hejterzy mnie nie zatrzymią, będę pchnął w dal. Mimo że przyjaciół mam bardzo mało, to jednak nagrywam. Koniec to jest. Bardzo dziękuję wam za oglądanie i ja też jestem zadowolony. Mega z siebie. Pokazałem twarz. Jakby nie powinienem tego robić, ale jak już to zrobiłem, no to już tego odzrobić nie mogę. Nara. Widzimy się może w następnym odcinku albo w następnej nucie. Nara!